6 grudnia ofiarowałaś świąteczny prezent tacie.
Tak, wszyscy siedzieliśmy razem i ja mówię, tato, my mamy taką samą grupę krwi, ja ci oddam tą nerkę.
26 stycznia obchodzimy Ogólnopolski Dzień Transplantacji. Ja dziś rozmawiam z bohaterami i bohaterkami tego dnia, czyli z dawcami i biorcami. Ze mną jest Magda.
Cześć.
Cześć. 12 lat temu oddałaś swoją nerkę tacie.
Tak, 6 grudnia.
Piękny gest.
6 grudnia w Mikołajki.
6 grudnia ofiarowałaś świąteczny prezent tacie.
Tak, zgadza się.
Opowiedz o tym.
To była długa droga, mogę powiedzieć, bo tata chorował od mniej więcej 16 lat wtedy. No i nadszedł ten moment, w którym powiedział, spotkaliśmy się, zebraliśmy się wszyscy razem w kuchni i tak naprawdę tata powiedział, że no jest już na liście poltransplantu i oczekuje na przeszczep, bo ta jego niewydolność jest już na tyle zaawansowana, że potrzebuje nowej nerki i zacznie dializy. I wtedy, no pamiętam to jak dziś, że wszyscy siedzieliśmy razem i ja mówię, tato, my mamy taką samą grupę krwi, ja ci oddam tą nerkę. Że dlaczego nie ja? Jakby oczywiście powiedział to każdy, i mama, i mój brat. Co prawda mój brat miał wtedy nawet chyba nie miał 18 lat, więc na pewno był za mały. Moja mama chyba mieli niezgodność po prostu tkankową, tak mi się wydaje, albo niezgodność grup krwi. No i to byłam ja.
To jesteś młodą osobą, ale wtedy byłaś jeszcze młodszą.
Tak.
Czy ta decyzja była świadoma?
Tak, bardzo świadoma. Myślę, że bardzo świadoma. My po prostu jakby cała rodzina żyje z tą chorobą. Choruje jedna osoba, ale tak naprawdę choruje zawsze cała rodzina. To jest dostosowanie się troszeczkę do tej choroby, żeby no, zapewnić tacie jak największy komfort życia. Natomiast no, pamiętam, że poszliśmy na pierwszą taką konsultację do pani doktor Gozdowskiej i ona wtedy założyła mi teczkę jako kandydat na żywego dawcę nerki.
Czy zdrowie twojego taty poprawiło się od razu i diametralnie po przeszczepie?
Tak, tak. To jest bardzo charakterystyczne dla osób, które cierpią na niewydolność nerek, że ich skóra, kolor ich skóry jest taki szaro-żółto-zielony. I zobaczyłam tatę, który ma po prostu no, normalną, fajną cerę, taką świeżą, od razu jego spojrzenie, no, nie, to jest niesamowite, nie do opisania. Po prostu leżeliśmy razem na sali pooperacyjnej i w momencie, w którym ja się obudziłam i zobaczyłam, że tata jest obok i wszystko jest okej, i nerka się przyjęła i wszystko działa.
Ty się czujesz dobrze, jak widzę.
Bardzo dobrze.
A tata 12 lat po przeszczepie jak?
Tata super, świetnie. Bardzo dba o siebie, bierze leki immunosupresyjne, korzysta, znaczy jest na kontrolach lekarskich bardzo regularnie i wszystko jest okej.
Jeśli ktoś ma dylemat albo zastanawia się, czy komuś oddać nerkę, Co byś powiedziała?
Ja myślę, że jeżeli w kimkolwiek tli się taka ta malutka iskierka, że ta taka malutka iskierka nadziei, że albo takiego pomysłu, że może to by się udało, że może to mógłbym być ja, to myślę, że trzeba za tym iść.
Czujesz się bohaterką?
Nie, myślę, że nie, ale bardzo się cieszę, że uratowałam tacie życie, że poprawiłam komfort jego życia.
Bardzo dziękuję ci za rozmowę i do zobaczenia na biegu po nowe życie.
Dziękuję. Do zobaczenia. Tak, jak najbardziej. Będziemy z tatą.